Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kotlety z ciecierzycy. Ja namoczyłam ciecierzycę na noc, odlałam rano wodę, nalałam świeżą i gotowałam 1,5 godziny. Ciecierzycę mam miękką. Do ciecierzycy dodamy pół szklanki kaszy jaglanej, jedną cebulę i 2 ząbki czosnku zeszkliłam tak delikatnie na niewielkiej ilości tłuszczu. I również dodajemy do ciecierzycy. Doprawimy solą, pieprzem i ziołami prowansalskimi i to należy zmiksować. Ja mam taki gadżet i to zmiksuję. Masę już mam zmiksowaną. Teraz będziemy formować niewielkie kotlety, obtaczać w bułce tartej i smażymy na rozgrzanym tłuszczu. Formujemy niewielkie. Tak wygląda. Obtaczamy w bułce tartej i kładziemy na rozgrzany tłuszcz. Jeszcze troszeczkę tłuszcz nie mamy. Zawsze jak damy i tłuszcz jak jest rozgrzany, to słyszymy, że taki odgłos, to świadczy o tym, że tłuszcz już mamy rozgrzany. Ja tutaj miałam 40 deko suchej ciecierzycy. No teraz to już. I tak to wygląda. Kotlety z ciecierzycy smażymy z jednej i z drugiej strony. I tak oto wyglądają kotlety z ciecierzycy. Należy je zdjąć na ręcznik papierowy.
O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl Kotlety z ciecierzycy.